Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony J T K i zbudowałem pojazd na siódmym tierze. Jest to S M G samolot. Tak, tak musiałem się chwilkę zastanowić, bo miałem taki mózgościsk. Dokładnie tak, jest dosyć wcześnie rano, kiedy <clears throat> to nagrywam, ale postanowiłem zbudować coś nowego. Była tam prośba, tylko właśnie, nie wiem, może teraz zbuduję tak podobny na ósmym. To się jeszcze zobaczy. Na razie lecimy. Zbudowałem go z tych nowych klocuszków, to są chyba te, te, te takie, wiecie, aero, coś tam, te lekkie, prawda, takie jak główienka, co widzicie. I tutaj zapylam z prędkością dwieście trzydzieści do dwieście czterdzieści na bossie, tak, tak nam się trafiło. Pojazd dosyć stabilny, on mi nawet sam się prostuje. Lata dosyć szybko, jest lekki. No i zobaczymy jak z siłą ognia, prawda, ja tutaj polecę jak najwyżej się da. Zamiast tych silników z tyłu, tych tutaj co widzicie, mógłbym sobie zamontować S M G, ale wtedy by mi podniosło chyba za, na za wysoki tier i tak mam z ósmego tieru S M G i dosyć się to sprawdzam. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, mam siedem S M G, więc dosyć spoko. Tutaj latam dosyć wysoko. Przydałoby się mm, wysokościomierz kupić kiedyś, w przyszłości. To może jak zarobię coś na Steamie. Ojoj. Co tam się podziało? To tam widziałem już bossy. Nawet go trafiłem. Co tutaj się dzieje? Mhm. No szkoda, szkoda. Dobra, no to ja lecę do boju, no. Tak to już jest czasami. Wow, tylko teraz, żeby nie oberwać, co nie? Trzeba robić takie magiczne cusie. W ogóle fa-, fajnie, że są te wysięgniki, one mi dużo dają. Raz, że są lekkie, a dwa, że z klockami pomagają, więc fajna sprawa. Na razie tutaj nas jadą. Oczywiście to jest przegrany boss, to nie ma znaczenia tak naprawdę. Dziesiąte tiery na pewno nas zjadą. Nie ma szans, żebyśmy cokolwiek zrobili. Więc to jest tylko takie odwlekanie swojej śmierci. Widać, że oni nas robią jak chcą. To nawet gościa nie widzę, teraz go widzę. Tutaj już mnie ten, e, ciśnie dosyć ostro. O. No problem tego pojazdu jest, e, przede wszystkim taki, że on się trzyma w sumie na powietrzu. Tutaj są te mega S M G. O, tutaj w tarczę dostałem. Nie no, on się powinien sprawdzać, ale no niestety nie w takich warunkach, tak? To jeszcze mamy dyka.
Ten snajper jest dosyć fajny. Też myślałem, że na śmigłach właśnie robić snajpera. Tylko jakieś takie samoloty bardziej mnie przekonują. Ja lubię pojazdy latające. Tutaj wam mogę pokazać całą budowę, póki tam kolega idzie na praktiza. Wygląda to dokładnie tak, jest naprawdę dziwny i on się trzyma na powietrzu, taka prawda. No tutaj jest to, tutaj jest to. No po prostu jak mu coś odpadnie, to od razu cały pojazd się wali, ale w sumie co z tego. Dobra, tutaj kliknę Battle Moda, zobaczymy, czy gdzieś nas wrzuci. Okej, teraz ciśniemy już normalną bitwę. Fajnie ten pojazd wygląda, to jest taki jego duży atut, prawda? Że fajnie wygląda i dosyć szybko lata, wam powiem, bo widzieliście, tak szybko się rozpędza, tak? To, to jest fajne, tylko niestety no paper, tak? Totalny paper. Ja oberwę w lewą stronę i mi urwie od razu cztery, znaczy trzy zwykłe aerofiry i jednego i rudera, tak? Plus silniki tam jeszcze coś, więc niezbyt fajnie. Ale tak, no robot naprawdę pod względem wyglądu jest zajebisty. Chciałem tutaj jeszcze do środka zamiast tych ruderów dać jakieś skrzydła, tylko że wszystkie są za długie. Więc stwierdziłem, że nie. <laughs> Ale fajnie, że dodali to, bo to się jednak przydaje do jakiejś takiej budowy fajnej, śmiesznej. Tutaj go tak stabilizuje, bo on normalnie pro, pro, e, lata trochę w dół, jak widzicie. Chciałem tutaj dwa silniki zamontować. Bo tu też gościa widzę. U, już oberwałem. O, rail. A! Fuck. Zaraz zobaczę. Aj, nie widziałem gościa, ale peszek. No, niestety. <laughs> Tutaj też jakiś nas, nasz leży. No niestety raile na tych poziomach są takie za bardzo O P. Ten w ogóle na białych klockach, jolo. Dobra, no to tutaj ja może jeszcze coś szybciutko przerobię. I sądziłem, że aż tak szybko zakończę tę grę, bo ten pojazd raczej nie należy do takich, um, jakby to powiedzieć, sprawnych, tak? Kurde, nie practice, fuck. W sumie practice to trzeba wyjść szybko. Nie należą do takich, które naprawdę będą się sprawdzać, bardziej są pod względem wyglądu takie, wiecie, takie mainstreamowe. No dobra, jedziemy. Myślę, że teraz już ostatnią bitwę. Oczywiście, jeśli wam się podoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i wbić na fanpage'a. Tam też jest, tam ostatnio coraz częściej rzucam jakieś posty. Oczywiście zapraszam do lajkowania ich. To jest bardzo miłe. I tak, trzech medyków, trzy S M G, jeden rail, pewnie u nich to samo, bo teraz tak, tak dobiera.
No i cóż, lecimy. Tutaj sobie jeszcze policzę. Wow, ściana. Nice. Um, tutaj sobie policzę działka. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej, no to siedem działek. W sumie z tyłu zamiast tych silników też by mogły być działka, ale to jest taki napęd z tylni, prawda? W sumie mógłbym nawet lepsze e, te silniki z tyłu dać, ale niech już zostanie. Teraz z przód znów przeważa. Tam już widzę gościa, tam jest jakiś medyk. Fajnie wygląda naprawdę takie latanko. Teraz jak się patrzę, jak się strzela z S M G, to naprawdę zajebiście wygląda. No, nawet tamtego gościa trafiam, jestem pod wrażeniem dla siebie. To nawet go nie widzę. Ale jeśli ja jego trafiam, to on pewnie mnie też, to ja, to ja się ewakuuję, bo to jest rail. I to rail mnie szybko zdejmie, bo powiedzmy sobie szczerze, że ja chciałem ten pojazd tak, wiecie. Chciałem go wsadzić na ósmy tier, ale wyszło tak, że nie udało mi się, więc wsadziłem go na siódmy. Tam widzę jakiegoś gościa. Nie, to skała. <laughs> Ach, ta mgła. Pytanie, na jakiej jestem wysokości, bo chyba jestem dość wysoko, tylko... O, fajnie, trafiłem go. Poznęcam się trochę nad nim. No to nie plazma, co nie, tutaj. No, trafić, o fajnie, wiedziałem, że tak to się skończy. Ale latać mogę? Latać mogę, no to fuck yeah, wal się. <laughs> Co prawda utru-, utrudnione jest to latanie, ale jak widzicie, dalej lata. <laughs> Jeszcze tego dobijemy. I drugi frag. On się sprawdza, on ma dużą siłę ognia, tylko jak wiecie, już mi urwało, już mi się ciężej lata. Urwało mi aż trzy latające cusie. To jest S M G, tak? Nie, to jest rail. Aj, no tak to się musiało skończyć. Obiłem go trochę i... i dupa. <laughs> Nie no, gra to jest gra i ja z tego czerpię przede wszystkim przyjemność, że mogę wam też prezentować takie roboty. Myślę, że dałoby się go tu jeszcze jakoś ulepszyć, bo mam trochę tego miejsca mimo wszystko. No właśnie, tak jak się patrzę, no to on tutaj nie jest jakoś super opancerzony. Zwłaszcza z tej strony może da się, uda mi się tu dać jakieś klocki. O, zawsze coś, prawda? No zawsze coś. No, tutaj pewnie jak mi tak wkręcił od z przedrostu, tak? No tak, no trudno, dobra. To by było w sumie na tyle. Jeśli wam się spodobał robot, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zalajkować i tak dalej. No i wbijcie na fanpage'a. Tam zawsze jest coś ciekawego. A na razie trzymajcie się. Cześć.